Dzień dobry. Co u Was słychać? Jakieś tutaj włosy mi się zapodziały. O, mój kot tutaj za mną siedzi. <laughs> Amore, ciao! I dzisiaj jestem w domu, mówiłam, i sobie tak pomyślałam, że yy, dzisiaj nagram, zmontuję vlog. Mam trochę materiału, tam z-, będzie to taki vlog z różnych dni, taki trochę pomieszany, bo ja tak czasem nagrywam, włączę sobie telefon, coś tam nagrywam. Yy, i, a później to, później wybieram z tego takie najciekawsze momenty i to montuję w jedną całość. Także będzie to taki yy, vlog, codzienny vlog z różnych dni. Hej! Ma ciao! Vieni anche tu, amore? Vieni anche tu? <laughs> Teraz sobie zrobię kawę. Zasiadam do komputera i będę montować. Nie wiem, czy wszystkie koty gubią tyle sierści. Wszędzie mam sierść, a ja się zawsze ubieram na ciemno, bo ja zazwyczaj na czarno się ubieram. Amore, perdi tanto pelo tu. Ona jest taka kokkolona, zawsze by chciała, y, zawsze by chciała mm, siedzieć, y, siedzieć u kogoś na kolanach, ale tyle tej sierści gubi, że naprawdę, że jest non è sempre benvenuta. <laughs> Mi dispiace, dai, vai. Io devo farmi il caffè adesso perché stamattina sì, l'ho preso presto, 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 alle sette. Lei mi insegue, eh, podąża za mną. <laughs> Przyszła znowu tutaj do mnie. Znowu tutaj do mnie przyszła. To jest taki kot, który lu-, lu-, lubi towarzystwo. Lubi towarzystwo ten kot. Tutaj sobie zamontowałam w kuchni takie światełka. One są osobne, widzicie? Za-, e, światełka i taką girlandę. Czego ona jest? To nie jest słoma. To takie e, bardzo elastyczne drewno. I wieczorem to fajnie wygląda na baterię. Coś Wam chciałam powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, że wrócę też do nagrywania filmików z języka włoskiego, także moglibyście mi podać, co Was interesuje, jakie filmiki, jakie tematy z języka włoskiego chcielibyście, chcielibyście, żebym tutaj nagrała. Coś w rodzaju tego, co ja nagrywam, w sensie, że wiecie, że ja nie, nie lubię uczyć gramatyki. Człowiek za dużo myśli pod względem gramatyki i później się blokuje w trakcie mówienia, nie jest w stanie, nie jest w stanie swobodnie rozmawiać.
Zobaczcie, jaka dzisiaj beznadziejna pogoda. Pochmurno, dziś rano była niesamowita mgła, nic nie było widać. Mój balkon, który w lecie jest cały okwiecony i na którym urzędujemy przez cały czas, bardzo często robiąc różne y, aperitiva, aperitiwy, kolacje i tak dalej. Teraz jest pusty i opuszczony. Jeżeli macie życzenia odnośnie jakiejś konkretnej tematyki, sytuacji, yy, może jakichś konkretnych po prostu wyrażeń, czegoś nie wiecie, yy, nie możecie znaleźć, chcielibyście wiedzieć, jak się po włosku mówi, dajcie mi znać, to to uwzględnię przy następnych filmikach dotyczących języka włoskiego, bo takie teraz yy, też będą ładować. Są teraz obostrzenia i nie można się zbytnio nigdzie przemieszczać. To wiadomo, że w ciągu y, tego okresu zimowego nie, już się nie podróżuje tak dużo jak w, jak w wakacje i tych filmików podróżniczych jest z widokami jest wie, wie, o wiele mniej. Ja w tym roku strasznie dużo, długie miałam te wakacje, zazwyczaj się to nie zdarza. O, bateria quasi scarica. Ja w tym roku miałam niezmiernie długie wakacje, co zazwyczaj się nie zdarza, tylko w tym roku się tak zdarzyło. Także byliśmy długo w Ligurii nad morzem, później wyjechaliśmy sobie do Francji, później znowu nad jezioro Garda. Ja Wam wstawiłam filmiki z vlogi z Sirmione, z Desenzano del Garda i z Francji, ale nie zdążyłam wstawić, yy, nie zdążyłam wstawić vlogu z Ligurii, <laughs> dlatego że on był strasznie długi. My tam byliśmy bardzo długo, bardzo dużo nagrałam, bardzo dużo tego materiału mam i, yy, i prakty-, praktycznie przemieszczaliśmy się z jednego miejsca do drugiego. Najpierw Liguria, później Francja, Francja, później yy, Lago di Garda, jezioro Garda i nie dałam rady, nie miałam kiedy montować i yy, praktycznie jak już yy, zaczęłam, zabrałam się za, monto-, za montaż, to zamon-, zmontowałam właśnie tą Francję i, i jezioro, bo były krótsze, a tego materiału z Ligurii miałam tak długo, tak dużo, że nie zdążyłam tego zmontować. Później się zrobiło zimno, także nie było takiego, nie było sensu montowania tego wszystkiego. Także pomyślałam sobie, że to po prostu zostawię, bo dużo czasu by mi zajęło montowanie tego, montaż tego, tego vlogu z, z Ligurii. Zostawię to sobie może na, na, na przyszły rok, na wiosnę Wam wstawię <laughs> jako vlog z Ligurii. Chyba że chcecie wcześniej. Jeżeli chcecie wcześniej, to Wam go przygotuję wcześniej, ale tak jakoś stawiać letnie vlogi w zimę, to mi tak się jakoś, nie wiem, wy-, wydaje mi się takie dziwne.
Centro-sud, oggi sfioreremo addirittura i venti gradi su Sardegna e Sicilia. Ed è tutto.
Molto bene, il campionato di calcio in mezzo alla settimana.
Il campionato di calcio consegna ad un turno infrasettimanale ad alta tensione gli equilibri precari della corsa scudetto. Aprono Juventus-Atalanta alle diciotto e trenta, antipasto alla ricca serata che propone il club a San Siro, Inter contro Napoli, fondamentale crocevia per gli sfidanti della capolista Milan, che ancora senza Ibra gioca in casa del pericolante super
Ciao. Buona giornata. E tu? E tu? Cosa dici? Ciao amore, ciao.
Immobile risponde
Previsioni per oggi, mercoledì sedici dicembre.
Dzień dobry, ja dzisiaj muszę iść do odebrać kalendarz, który zamówiłam mojej teściowej na, jako prezent świąteczny, bo ona lubi takie prezenty sentymentalne. Jest to kalendarz oczywiście ze zdjęciami wnuków z całego roku. Także, mm, także muszę iść do Esselungi, bo Esselunga na ich stronie mają też taki serwis fotograficzny, gdzie możecie wywołać sobie zdjęcia, zamówić różne gazety, gazety, gadżety, tak na przykład jak, jak, jak jakieś tam kubki, poduszki, puzzle, etui do telefonów i tak dalej. I ja właśnie zamówiłam kalendarz i idę go odebrać. Będziecie mi dzisiaj towarzyszyć. Aspetta, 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 ho detto aspetta, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Adesso puoi mangiare, eh? Va bene? Eh? Va bene così? Golosa. Sei una gatta golosa tu. Ma molto golosa. <laughs>
Grave, soprattutto se si guarda al numero dei decessi. Numeri che spingono ancora una volta istituzioni ed esperti a invitare tutti alla prudenza in occasione delle feste. Ma sono ancora cinque le regioni considerate a rischio alto: Emilia-Romagna, provincia di Trento, Puglia, Sardegna e Veneto. Migliora la situazione negli ospedali, dove si liberano sempre più posti letto. Si partirà con le categorie più a rischio, anziani e personale sanitario.
Dzisiaj mam coś dla Was nowego. Mam nadzieję, że to jest coś nowego. Zobaczymy. Dajcie mi później znać, czy, czy, to, czy znaliście ten sposób, czy nie. Ale chciałam Wam pokazać, jak zrobić kawę z moki.
Z pianką. Tylko że niestety jest to opcja tylko dla tych, którzy słodzą kawę. Ja właśnie rzadko taką kawę piję, bo ja jej nie słodzę. Ale jeżeli słodzicie kawę, to możecie sobie zrobić też kawę z moki z pianką. Teraz zaraz Wam pokażę, jak to się robi. To jest bardzo taka stara włoska tradycja. Nauczyła mnie tego siostra mojej teściowej. Otwieramy sobie mokę, żeby widzieć, jak, jak tylko zacznie kawa wychodzić, bo od razu ją musimy wziąć, także lepiej ją pilnować. Ja już zaczynam czuć zapach kawy, <laughs> także zaraz, zaraz wypłynie. To jest ta pierwsza kawa, którą tutaj wlewamy dosłownie odrobinę i od razu zaczynamy mieszać. Zaczynamy robić kremik. Ja tego cukru tutaj chyba za mało dałam. A, a resztę kawy oczywiście, oczywiście zostawiamy na, zostawiamy na ogniu. Za dużo kawy wlałam. Powinnam była wlać mniej, bo oczywiście mając w ręce telefon, bardzo szybko, mocno, energicznie trzeba tą, tą kawę mieszać, tak żeby był, powstał spory kremik. A tam kawa niech sobie spokojnie wypływa. Zobaczcie, jaki krem powstał z tej kawy. Biorę tą filiżankę, jedną łyżeczkę tego kremu daję na dno filiżanki. Jedną, żeby nie było za słodko. Ktoś, kto słodzi więcej, może dać, może dać dwie łyżeczki. I jak da dwie łyżeczki, to oczywiście ym, będzie słodsza i będzie więcej kawy, więcej pianki. Zobaczcie. O, włączył mi się tutaj flash. Dolewam. Zobaczcie, jaka pianka. Rozlałam. Nieźle. To tak jak się, jak się ma w jednej ręce telefon, a w drugiej się, się próbuje normalnie robić różne rzeczy. Zobaczcie, jaka pianka. Oczywiście, gdybym nie miała telefonu w ręce, to by mi to o wiele lepiej wyszło. Tak to wygląda. I co wy na to? Dajcie mi znać, czy wam się podobało. A oczywiście tą, y, tą piankę, ona tutaj cała została, schowacie sobie do lodówki. Wszystko mi tutaj ucieka dzisiaj. Schowacie ją sobie do lodówki i będzie wam służyć do, do kolejnych kaw. Smacznej kawy wam życzę. Pokażę wam teraz y, kalendarz, który zamówiłam dla mojej teściowej. Odebrałam go ze Esselungi. Zaraz zobaczymy, jak on tutaj wygląda. Ok. To jest kalendarz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Rodzinny.
Cała rodzinka. Zobaczymy, czy ładnie go zrobili. Tutaj mamy styczeń. Mój syn ubrany na zimowo. Mojego syna nigdy nie widzicie, bo, bo się nie lubi pokazywać. Tu jest moja córka. Fajny, duży kalendarz, to sobie zawieszą na ścianie. Moja teściowa lubi takie prezenty. Tu też jest moja córka. Tu jest mój syn nad morzem. Starałam się tak dobrać miesiącami zdjęcia, żeby pasowały. Tutaj na przykład to było, to zdjęcie było zrobione w lipcu. No i właśnie w lipiec je wstawiłam. Lipiec, później jest sierpień. Sierpień, jak są urodziny mojego, mojego syna i właśnie to jest z urodzin mojego syna. Wrzesień. Tutaj urodziny, natomiast w październiku urodziny mojej córki. To jest z zeszłego roku z, ze świąt Bożego Narodzenia. E dicembre. Taki kalendarz kosztuje dziewiętnaście euro.
Non lo so.
Picchia di brutto qua, dove ci siamo seduti.
Quello lì è fuori dalla...
Che belli sti fiori. Ma è buona?
Lo devi alzare. Quello lì, adesso per tirare via gli attacchi ci sono.